Jak i celebrycko-fejmowe?
Sama na pierwszym spotkaniu z Wojtkiem, z Wojtkiem i Boxdelem do pierwszej walki, kiedy spotkaliśmy się, żeby omówić kwestię tego, czy wystąpię, czy zawalczę ze Esmeraldą, ja sama zaproponowałam na drugą walkę sexmasterkę, więc no, nie obawiam się, no nie boję się.
Marta, czy ty masz jeszcze jakieś emocje w sobie? Czy ty masz jeszcze jakieś emocje?
Nie, mam wyjebane, jakbyś nie zauważyła.
O, zaczynamy przygodę. No to wjeżdża pierwszy prezencik. Proszę, tutaj mam dla ciebie przepiękny prezencik, wielki słownik poprawnej polszczyzny. Poprawnej polszczyzny, bo ty masz zawsze tylko na wszystko wywalone. Więc tu jest dla ciebie przepiękny prezencik.
Wywal... Puść to.
<laughs> No pięknie, przepiękną polszczyzną rzucasz.
Usiądź na miejscu.
Ajajajajaj, cóż za klasa, cóż za kultura. Nice!
Masti, czy mam pytać o kolejne prezenty, czy po prostu czekasz na dobry motyw, dobry moment?
Jeszcze mam, jeszcze mam kilka, jeszcze mam.
Jeszcze masz kilka, dobrze.
Wibrator też masz?
Ja jestem zawsze przygotowana, zawsze przygotowana.
Masti...
Podstawą sukcesu, słuchajcie, jest przygotowanie.
Mhm.
Marta nie jest przygotowana ani do tej konferencji, ani do występu na gali, ani do życia. Ludzie.
Czy tym sposobem chcesz powiedzieć, że troszkę lekceważysz swoją przeciwniczkę, że uważasz, że nie będzie dla ciebie zagrożeniem?
Widziałeś moje treningi? Czy podczas tych treningów, czy to wygląda, jak ja bym lekceważyła swoją rywalkę?
Widziałem.
Lekceważy to ona mnie. Lekceważy to ona mnie, chodząc na imprezy i nie pokazując, jak trenuję. Marta, pokaż, jak trenujesz, pokaż, jak wyciskasz te swoje poty. Pokaż tą ciężką pracę, skoro y, podjęłaś i jesteś taka ambitna, bo tak przed chwilą o sobie powiedziałaś. Y, jesteś konsekwentna, startujesz w tej gali, to pokaż, y, jak trenujesz, a nie jak chodzisz z koleżankami y, gdzieś tam na imprezy.
Okej, powiem ci, że nie byłam, nie piłam alkoholu od półtorej miesiąca, więc na tym zakończę.
Brawo, brawo, bardzo fajnie. Tutaj dla ciebie szacun, ale widzę, że przez to jakby wszystkie emocje z ciebie wyparowały. Nie ma ciebie. Tutaj ciebie nie ma. Marta, masz szansę pokazać teraz, co w tobie siedzi w środku.
Ciebie nie ma dla mnie! Komu, tobie?
Wszyscy zamilkli.
Co, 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 co?
<laughs> Marto, możesz powtórzyć?
Nie usłyszałam ostatniego słowa.
Masti nie usłyszała.
Niech spierdala.
Yeah! Dajcie ten słownik, dajcie ten słownik. Yy, tak, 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 daj jej ten słownik, niech go zatrzyma, żeby kolejna konferencja miała troszeczkę wyższy poziom.
Dobrze, w takim razie e, Meduza, wróćmy do ciebie. E, większość osób kojarzy cię z bycia uśmiechniętą.